Cześć wszystkim, z tej strony Susek, a z nami jest 10. tier MED, czyli FV4202. Co tu dużo mówić, czołg jest bardzo przyjazny, mi się on osobiście <laughs> bardzo mi się fajnie nim gra, chociaż wlosował na taką mapę, że oj, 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 bat chat, świetnie, świetnie. Mogą być problemy tutaj z odpowiednią rozgrywką. Dostałem baty. To całkiem spore baty. A, bo to się źle... Mój team oczywiście się tragicznie rozjechał. No cóż, mój team się tragicznie rozjechał. Nikogo nie ma po środku. Co oznacza ni mniej, ni więcej, że będziemy ginąć prędziutko, więc ja się szybciutko przemieszczam w okolice, gdzie mam jakichkolwiek sojuszników. Bo jeżeli tak się skończy, że nie będę mieć żadnych sojuszników, to szybko przerżniemy tą bitwę i tyle. Tyle z niej. Trochę nie bardzo rozkminiam, co próbował zrobić. <laughs> Co próbował zrobić ten czołg. Mausik powinien tam wjechać, zgarnąć salwę i heją. Całkiem nieźle chyba obniża wieżę, bo się chyba nie spodziewał, że dostanie takiego batka. Tam obiekt 263 powinien przypuszować raz dwa. O Jezu, jaki mouse ten jest głupi. Oho, ja dostałem baty. Świetnie. Inteligencja Mausa mnie po prostu poraża. Po prostu muszą wjechać, on już nie ma ammo, Boże, co za kretyni. Oj Boże, Boże, Boże. Czemu tylu kretynów w tej grze zrobiłeś, którzy totalnie nie myślą? Wystarczą podstawy matematyki, żeby wiedzieć, że jeżeli... O to chodzi, że trzeba po prostu wiedzieć, kiedy można wjechać, a kiedy nie. Zwłaszcza, że... O, widzicie? Dostał salwę od dwóch, już się zdążył tamten przeładować i tyle w temacie. Ja się będę starał ich troszeczkę zajechać, ale no co to mi może dać? Żaden z nich nie jest na dobicie.
Jednego się udało zdjąć na traka, ale co to da? Jak się zdążył obrócić. No i dobrze, właśnie tak miało być. Jeden się obrócił. Będzie jeden do was plecami, prawda? Ach, skomplikowane, prawda? So complicated. No nie zauważyłem, że ten obiekt był tutaj. Ach, wiedziałem, że się tak to skończy. Cóż, co tu dużo mówić, mało ogarnięty team. Szczególnie ten kretyn w mausie, który o dziwo przetrwał. Jestem przekonany, że strzela goldowymi pociskami, ale cóż, mniej więcej tak wygląda gameplay z FV4202. Jakaś super cudowna bitwa mi tutaj nie wyszła. Także bym był z niej jakoś szczególnie dumny, chociaż niby czwarty wynik wśród zawodników, trochę damage'a, sporo przez podświecanie udało mi się tutaj zrobić, ale cóż. To był Med, dzięki za uwagę, trzymajcie się i see ya.